Dziewięć rzeczy, których mogliście nie wiedzieć o koniach w Minecrafcie. Przed wersją trzynaście W osiemnaście A zamiast zwykłego siodła na konia zakładało się możliwe do zdobycia w craftingu siodło końskie. Konie mają siedem maści, pięć rodzajów łat, mogą się odradzać jako młode lub dorosłe i mogą się także pojawić jako osły, a po skrzyżowaniu konia z osłem urodzi się muł. Daje to trzydzieści siedem kombinacji wyglądu zwierzęcia. Jest możliwe, że podczas burzy pojawi się tak zwana szkieletowa pułapka, czyli odrodzenie specjalnych czterech koni szkieletów, które po zbliżeniu się do gracza na odległość minimum dziesięć bloków dodatkowo na sobie odradzają szkielety. Ma być to nawiązaniem do czterech jeźdźców apokalipsy. Przed wersją trzynaście W szesnaście B konie były szybsze. Konie mogły być karmione chlebem. Od snapshota czternaście W dwadzieścia sześć C usunięto tą możliwość. Konie nie mogą się rozmnażać, gdy mają na sobie koński pancerz. No w sumie się nie dziwię. Konie to jedyne pasywne moby, które mogą mieć więcej H P niż gracz. Jadąc na koniu nie możemy teleportować się przez portal do Netheru, jednakże sam koń może przejść przez portal. Konie jako jedyne dorastają stopniowo. To już na tyle. Kolejne ciekawostki pojawią się po dobiciu czterech tysięcy łapek w górę pod tym filmem. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na mojego fanpage'a oraz do playlisty, w której znajdują się wszystkie ciekawostki.